Panie i panowie, po ponad 2 latach przerwy mam zaszczyt odpalić skrzynkę za $100, w której mieszczą się skiny do CSGO i jednocześnie tym klikiem odpalam i skrzynkę, i odpalam maraton na tym kanale. Codziennie o godzinie 17 wbijajcie na filmy, a jako wróżba leci na memka. Hellfire. Hej, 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 ja jestem Fijako i witam was w nowym filmie w dniu dzisiejszym. Uwaga, powraca gambling, tak jak to już powiedziałem, tak jak to już tutaj otworzyłem wróżbę, która była, no jaka była, no ale cóż, słuchajcie, jesteśmy na stronie datdrop, ja już tutaj puszczam nam skrzyneczkę Ice Storm za 25 dolców. Mam dzisiaj do wydania 250. A właściwie miałem, ale no, coś tutaj póki co mi nie idzie. Mam nadzieję, że nie wypadłem jakoś strasznie z formy, bo 2 lata, bite 2 lata nie otwierałem żadnej, ale to żadnej skrzynki do CS-a, także no jest trochę lipa pod tym względem. Co byśmy tu jeszcze mogli otworzyć? Może 10% knife, ale tak razy 4? Czy to znaczy, że mam 40%? Wow, siada, nice, dobra, to była bardzo dobra decyzja, bardzo dobry drop. Z tej skrzynki poleciał nam Shadow Daggery za $60, także uwaga, jest pierwsza kosa, tak już mówię, po 2 latach, wow, naprawdę. Słuchaj stary, coś tak czuję po kościach, że te skrzynki przez te 2 lata, no coś tak trochę z formy wypadłem, wiesz o co chodzi, trochę lipa może być, ale słuchaj, słuchaj, możesz mi pomóc. Słuchaj, jest moja kobieta, która otwiera sztos. On naprawdę tak mega dobrze otwiera te skrzynki, lecą same prince'y, dealory, najlepsze noże i tak dalej, i tak dalej, że zostaw tutaj tak z 50 łapek, okej? 50 lajków tutaj i biorę kobietę, nagrywamy razem filma i ona naprawdę zapodaje taki dobry szok, okej? Mam nadzieję, że mogę na ciebie liczyć, teraz wracamy do filmu. Yo. Słuchajcie, to w takim razie robimy tego samego trika, tylko tym razem z rękawicami i tym razem może 30%. Co powiecie na 30%? Uwaga! No było blisko, było blisko, ale słuchajcie, to jest wielka strata. Jakby to powiedzieć, gwizdu, gwizdu i tak 200 dolców poszło. W każdym razie otwieramy kolejną skrzynkę. Teraz mamy tutaj już naprawdę fajne skiny. Nie mamy skina, mamy naklejkę, która jest trochę słaba. Okej, lecimy teraz może z kałaszkami. Może tak dwa kałaszki, potem dwie emki, zobaczymy sobie. W ogóle nie wiem, czy w ogóle z tego podniecenia tym, że otwieram znowu skrzynki. O Boże, ale shit. Tak jak mówiłem, teraz dwie emki. Nie wiem, czy powiedziałem, że znajduję się w ogóle na datdropie. Datdrop to jest fajna stronka, z której mi teraz udało mi się jakoś tam nawiązać w miarę przyjacielskie stosunki. W związku też z czym macie kodzik fijako, możecie sobie z nim wbić, tam go sobie wpisać, otworzycie skrzynkę. Jeżeli mnie nienawidzisz, to tam nie wbijaj, ale jeżeli mnie lubisz i chcesz mnie wesprzeć, to możesz sobie wbić, wpisać i tak dalej, otworzyć sobie skrzynkę i przy okazji wesprzesz jakoś mnie. Ale jak widzicie, rozdaję wam w tym maratonie skina, więc zajrzyj sobie na pewno do opisu, żeby zobaczyć, co tam. Fever Dream, to będzie nice, dobra. Pierwsza skrzynka za 10 dolców, bardzo bym chciał tego skina dostać. Tu są już naprawdę fajne, fajne kosy. Jakby taka poleciałem, się na pewno nie obraził. Ale za to, żebym się obraził. Dobra, czas jeszcze na 10% na AWP. Nie wiem, na jaką to jest, czy to jest na jakąkolwiek AWP, czy na co jest, tu jest 10%. Mniejsza o to, otwieram jakąś AWP, mam nadzieję, że poleci coś fajniejszego niż Safari Mesh. Słuchajcie, to chyba znak, że trzeba iść na upgradera tutaj. Ja bym zaznaczył sobie te skiny póki co. Może tak na razy dwa spróbujemy. Polecimy po całości. 44%. To nawet mniej niż połowa, ale możemy mieć skin na taką M-kę za 16 dolców, więc byłbym bardzo za i mamy. Uwaga, udało nam się. Pierwszy upgrade po 2 latach. Zapamiętajcie tą chwilę. Słuchajcie, ja bym poszedł za ciosem i wrzucił kolejny upgrade. Teraz to właśnie robię, tylko tym razem już na kosę. Właściwie nawet na dwie. I mam nadzieję, że to siądzie, bo jak nie, to będziemy naprawdę... Uff, na szczęście siadło. Nice. Mamy już dwie kosy, dwie shadowki, jest naprawdę nieźle. Decyzją prowadzącego sprzedaję te jedne, te tańsze daggerki, tak żebyśmy mogli coś jeszcze otworzyć, nie? No bo w końcu to jest opening, tak? To co z tego, że sobie coś tam otworzyłem i tak dalej. Jestem dalej na minusie, także mam nadzieję, że coś jeszcze fajnego nam się uda dropnąć. I czy w tym pomoże nam skrzynka DAMN 2020? Szczerze na nią liczę.
Szczerze mam nadzieję, że tutaj coś ciekawego poleci. Kosztowała niemało i też to będzie. Myślałem, że będzie to P90, kurde. No powiedzieć, że jest lipa, to tak jakby nic nie powiedzieć. Lecimy Extra Rifles za 14 dolców. O, nice, Black Laminate. O kurczę, tego się akurat mega nie spodziewałem. Sprzedajemy to od razu w luj. Okej, mam 43 dolary, zaryzykuję i wydam praktycznie wszystko. Praktycznie leci all-in w tą skrzynkę, bo ona kosztuje 40, zostanę tylko z 3 dolarami, czy już nic za to nie zrobię. Czy poleci? Ajajaj. Słuchajcie, lecimy jeszcze raz 10% knife, gdyż ta skrzynka już raz nam tutaj fajnie poleciała. Mam nadzieję, że teraz też mnie uratuje, bo jednak tak lipa na pierwszym odcinku wtopić, nie? Tak trochę, trochę wstyd, nie? Żegnajcie, moje 95 dolców z 250, no cóż. Okej, mamy coś takiego jak Pop Knives. Ta skrzynka wydaje mi się, że są same noże. Tak też jest, także trafiamy na pewno noże. Mam nadzieję, że jak najlepszego, mam nadzieję, że jak najdroższego. No i przy okazji, żeby on coś był warty, to chyba najważniejsze. Blue Steel, 95 dolców. Jest stosunkowo sporo. Chciałem otworzyć tą knife trójkę, ale brakuje mi 80 centów. No nie, kurde, nie masz pożyczyć? Pożycz, pożycz szybko. Dobra, jest skrzynia Knives, ona jest trochę tańsza, bo 62 dolce, też są same kosy i liczę tutaj na coś naprawdę dobrego, liczę na jakąś mega dobrą kosę. No, tą dobrą kosą nie będzie Gut Knife. Ale myślę, że to jest taki idealny skin, że moglibyśmy spróbować z tego Gut Knife'a zrobić coś nieco więcej. Na przykład lepszego Gut Knife'a. Na 70%, no to nie może nie siąść po prostu. Uwaga, uff, udało się, na szczęście. Okej, równo 100 dolców. Tym zacząłem ten odcinek i mam nadzieję, że tym nie skończę tego odcinka, bo chciałem jeszcze tutaj trochę pobawić, trochę pootwierać. Mam nadzieję, że siądzie nam teraz coś fajnego. Lecimy praktycznie all in, zostało mi tylko 70 centów. <laughs> Okej. Okej. No dobra, kałach na lepszego kałacha, według mnie to jest win. Obawiam się, że tym razem to nie siądzie i to może być koniec tego filmu. <laughs> Tak też się niestety dzieje. No niby człowiek wiedział, ale jakoś się łudził. Co mogę powiedzieć? No nie siadło. Mam nadzieję, że kolejnym razem będzie lepiej. Jeżeli chcecie kolejny raz, zostawcie łapkę w górę, suba, oczywiście wbijajcie na TikToka, jejku, tak wbijajcie na TikToka i pamiętajcie, 50 lajków to jest odcinek z moją kobietą. Ona o to umie otwierać fest. Ja wam mówię, jak ona wejdzie, ona to otworzy tak, że będziemy 1000 dolców na plusie. Ja wam mówię, także błagam was, dobijcie te 50 lajków, żebym był tutaj trochę na plus, tak? Żebym to dzisiaj jeszcze 250 dolców jak najszybciej o tym zapomniał. Mam nadzieję, że mogę na was liczyć. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, piona!